Dzisiaj zakończyliśmy rozgrywki półfinałów Mistrzostw Polski w kategorii juniorka młodsza. Są to drugie mistrzostwa, które organizujemy. Udział w turnieju wzięły 22 zespoły, wygrał zespół z Zawiercia MKS Dwójka. Bardzo się cieszę, że dopisała pogoda, ponieważ prognozy były straszne, bo miało padać przedwczoraj i wczoraj. Natomiast świeci piękne słońce, piękna pogoda plażowa. Zawodniczki, trenerzy, mam nadzieję, zadowoleni, przynajmniej nikt nie narzekał, więc myślę, że turniej się udał. W tym roku będziemy organizować jeszcze turnieje seniorskie w kategorii Open, natomiast za nami są też Mistrzostwa Dolnego Śląska juniorek i juniorek młodszych. W przyszłym sezonie, mam nadzieję, zostaną nam przyznane Mistrzostwa Polski i finały juniorek młodszych i juniorek.
Przyjechałem tutaj z dwiema parami. Jedna to są moje miejscowe zawodniczki z Opola, druga z zaprzyjaźnionego klubu PV Volley Krapkowice. Przyjechaliśmy tutaj z jasnym celem awansować dwiema parami do finałów. Cztery boiska blisko siebie, bliski dojazd z Wrocławia, bardzo przyjaźni organizatorzy i najbardziej chciałbym pochwalić grilla. Wprowadziłbym to do całego regulaminu każdego turnieju plażówki. Poziom jest bardzo wyrównany, natomiast wiemy, że najlepsze pary w Polsce już bezpośrednio awansowały do finałów z najlepszych województw, więc wiemy, że na finale czeka nas jeszcze mocniejsza przeprawa, natomiast jak najbardziej poziom jest bardzo wysoki i wyrównany.
Przyjechałem z Poznania jako ZSMS Poznań z dwoma zawodniczkami, z którymi pracuję już od kilku lat, tylko wcześniej w innym klubie, ale też z Poznania. No i przyjechaliśmy dostać się na finały Mistrzostw Polski, co się na szczęście udało. Najcięższe dla zawodniczek w sumie było wejść w turniej. Pierwsze mecze były cięższe, ostatni mecz już był dla nas trochę łatwiejszy, ale nie dlatego, że przeciwnik był łatwiejszy, tylko że moje zawodniczki weszły po prostu już w turniej, już się przyzwyczaiły do tych boisk, przyzwyczaiły się do grania, do tych warunków. No i wrócenie po krótkim okresie bez trenowania, bo nie trenowaliśmy teraz przez tydzień, dwa. Mieliśmy odpoczynek ze względów zawodowych i wakacyjnych moich zawodniczek. No w przyszłym sezonie już idziemy z kadetki do juniorki. Uważam, że ten okres kadetki był bardzo udany, bo w zeszłym roku byliśmy w finale, w tym roku też jedziemy na finały. Fajnie by było się rozwijać, fajnie by było w juniorce chociaż utrzymać te wyniki, które były w kadetce, albo nawet je polepszać. No, z dziewczynami rozstaję się na hali, bo nie będą już pod moją wodzą grać, ale na plażówce prawdopodobnie przyszły sezon też spędzimy razem i mam nadzieję, że też skończymy zadowoleni. Fajna jest lokalizacja, bo jest blisko Wrocławia, Można i sobie skoczyć do Wrocławia bardzo szybko, jak się chce, i jest blisko od naszego domu, od Poznania, więc jest całkiem przyjemnie, jeśli o to chodzi. Te wszystkie turnieje, na które się jeździ plażowe, bardzo mocno pomagają w poznawaniu się z innymi trenerami i potem się milej z tymi osobami spotkać na hali, bo wiadomo, na plaży dziewczyny też się bardzo mocno integrują. Dużo więcej czasu jest między meczami, się przyjeżdża na turniej, gra się mecz, potem czeka się 3 razy dłużej niż się grało, z kimś trzeba rozmawiać. Dziewczyny się poznają między sobą, dziewczyny się lepiej dogadują potem na rozgrywkach halowych, my z trenerami też się znamy lepiej. Także tak, to jest bardzo miła odskocznia od tego, że przyjeżdża się na mecz, spędza się czas tylko ze swoimi i się wyjeżdża z meczu, więc plażówka to bardzo miłe zajęcie na cały dzień. Pozdrawiam Cię, mamo, cześć.
Poziom na turnieju mamy bardzo wyrównany. Przyjechały pary z całej Polski, jedne z najlepszych. Jeżeli zakwalifikowały się do tego turnieju, no to dziewczyny prezentują super postawę sportową na boisku. Trenerzy bardzo też pomagają tutaj, też przyjechali rodzice z nimi, dziadkowie, że jest wesoło, dziewczyny się starają. Pozdrawiamy sędziów kujawsko-pomorskich, pozdrawiamy wszystkich sędziów PZPS, pozdrawiamy wszystkie zawodniczki, trenerów i Agnieszkę Michlic.
Zgłosiło się do naszego turnieju 22 drużyny, w którym gramy 3 dni od wczoraj, dzisiaj jest drugi dzień zmagań. Bardzo fajne tutaj jest miejsce, gdzie mamy aż 4 boiska. Wczoraj graliśmy na 3 boiskach częściowo, dzisiaj również zaczęliśmy na 3 boiskach oraz mamy boisko rozgrzewkowe, także jest dużo miejsca, dużo fajnej zieleni, z dala od zgiełku takiego miastowego, także bardzo fajna miejscówka tutaj na takie rozgrywanie zawodów.
Jesteśmy z AWF-u Wrocław i trenujemy ze sobą dopiero pierwszy rok, więc wydaje mi się, że i tak dobrze gramy jak na tak krótki czas. Mi się na razie dobrze gra. Tak, podoba nam się organizacja, boiska są bardzo fajnie przygotowane i na nic nie można narzekać.
Tak, oczywiście przede wszystkim dołączamy się do współorganizacji, ponieważ głównym organizatorem tych rozgrywek jest Polski Związek Piłki Siatkowej. My też członek tego stowarzyszenia, jakim jest Polski Związek Piłki Siatkowej, no chętnie wspieramy i pomagamy, ponieważ też nasz członek zarządu i nasza drużyna z naszego okręgu zajmuje się organizacją tego turnieju. Także staramy się jak najmocniej dołożyć swój wkład do organizacji tego turnieju. Zresztą to już jest doświadczenie kilku lat. Tomek Wołyniec, prezes tego stowarzyszenia, który podjęło się organizacji tego turnieju, jest przygotowany, ma wiedzę, ma doświadczenie, więc no, ja mogę się tylko cieszyć.
Bardzo dobry dzień. Od samego rana już jedna para AZS-u AWF-u Wrocław wygrała dwa mecze i druga para z Wieży Radków również dwa mecze. W związku z tym jeszcze tam mamy szansę na awans do półfinału. Będziemy walczyć. Tomek Wołyniec już robi imprezy rangi Mistrzostw Polski od jakiegoś czasu i on jest doświadczonym po prostu organizatorem takich rzeczy. Wszystko jest po prostu bardzo dobrze dopilnowane i myślę, że w przyszłości będzie dostawał kolejne imprezy.
Treningi mamy praktycznie już od maja, po zakończeniu Mistrzostw Polski na plaży, na hali. Trenujemy, myślę, że bardzo ciężko. Mamy treningi praktycznie codziennie. Jak czas pozwoli, to trenujemy. A na turnieju chciałyśmy się głównie rozegrać. Chciałyśmy pokazać, że potrafimy grać, pokazać swoje po prostu. I myślę, że pokazałyśmy.
Było trudno, szczególnie po zakończonym Pucharze Bałtyku, w którym poszło nam dosyć średnio, ale myślę, że tutaj na spokojnie z meczu na mecz grałyśmy coraz lepiej i dlatego myślę, że już ten mecz finałowy był na dobrym poziomie i łatwiej nam się grało niż poprzedni mecz.
Jestem tak zadowolony. Walczymy z kontuzjami, walczymy z właściwie samymi sobą. Niekiedy trzech leworęcznych w jednym teamie to są ciągłe awantury, ciągłe jakieś niedomówienia, aczkolwiek kochamy się chyba jak nikt inny, bo tak jak mówię, leworęczność to styl bycia bardziej <laughs> niż gra na boisku.
Boiska są naprawdę na dobrym poziomie, są dość daleko od siebie. Pogoda akurat nam sprzyjała, także to też naprawdę ważny element. Sędziowie fajni, wszystko fajnie naprawdę.
Dziękuję bardzo też organizatorom za to, że mogliśmy też spożyć ciepły posiłek, zawsze nas witali z uśmiechem, mogliśmy zawsze służyć, raczej oni nam mogli służyć jakąś pomocą. Także wielkie ukłony dla organizatorów za przygotowanie turnieju.
Pozdrawiam mamę, całą rodzinę i Emilkę Malkiewicz. Pozdrawiam.
Ja pozdrawiam całe Zawiercie, no i wszystkich swoich przyjaciół, którzy trzymają za nas kciuki.
No ja tak samo, moją rodzinę, no i wszystkich, którzy trzymali za nas kciuki.
Fajnie przygotowane, bardzo fajne warunki. Jeszcze troszeczkę na pewno do poprawy, jeśli chodzi o infrastrukturę, natomiast same warunki do grania jako takie bardzo fajne. Dziewczynom się dobrze grało. No, nasza drużyna zajęła drugie miejsce. Fajnie, że druga drużyna z województwa opolskiego historyczny sukces, bo dziewczyny pierwszy raz są w finale Mistrzostw Polski. Popłakały się nawet ze szczęścia, bo to faktycznie dla miejscowości Krapkowice jest duży handicap, myślę. I tak z perspektywy myślę, że jest bardzo, bardzo udane zawody, pogoda, wszystko, organizacja, jeśli chodzi o pomoc techniczną i tak dalej. Bardzo fajnie.